Cześć, tu Marek i rośliny. Dzisiaj jesteśmy w sypialni, bo tutaj stoi ten namiot od Mars Hydro, który dostałem. No i chciałem Wam pokazać, co z nim zrobiłem, bo często o to pytacie w komentarzach i w wiadomościach. Pociąłem trochę roślin i są w środku. Dzisiaj tutaj wsadziłem. Zobaczmy, jak to wygląda. To okienko można zamknąć oczywiście. No dobra, to zobaczmy, jak wygląda to w środku. Na razie jest tak. Tutaj na dole są rośliny, które pociąłem i też te, które już ostatnio były ukorzeniane. No, muszę wymyślić jakiś system półek, żeby tutaj dodać coś jeszcze wyżej, bo na razie nie wykorzystuję, powiedzmy, całej powierzchni tego namiotu możliwej do wykorzystania. Myślę, że jakiś system półek tutaj się przyda. No ale to za chwilę, niech one się najpierw ukorzenią. Na dole jest mata grzewcza. Pokażę Wam teraz takie ucinki, które robiłem wcześniej w trakcie montowania tego wszystkiego i sprawdzania, czy już jest ok. Przyszedł czas na to, żeby sprawdzić, jak wygląda wilgotność w środku. Kurczę, słabo. Tutaj pod spodem jest mata grzewcza, więc jest ciepło, bo jest dwadzieścia osiem stopni w środku, ale pięćdziesiąt procent wilgotności. To nawet z tacką z wodą, też stojącą na tej macie, jest nadal tylko pięćdziesiąt sześć procent. No i tutaj otworzyłem teraz drzwi, więc jeszcze się pogarsza stan. W każdym razie oczywiście to jest sytuacja wywołana przez to, że jest dwadzieścia dziewięć stopni w tym punkcie, ale jak przeniosę ten termometr wyżej, to zobaczymy, jak wtedy będzie realnie mniej zaburzone przez to, że jest mata grzewcza. Zobaczmy, jak to teraz wygląda. No, dwadzieścia sześć stopni, sześćdziesiąt cztery i cały czas rośnie. Tu jeszcze się to wszystko zmienia, bo to nie, nie trwało długo. O, rośnie ta wilgotność. No dobra. I jak oceniasz? Jest ok? Tak? Jest ok. W tym namiocie jest naprawdę bardzo duszno w środku i myślę, że będę musiał zastosować wiatraki. Ten otwór tutaj na górze zostawiłem otwarty, nie zaciągałem go sznurkiem, ale nie wiem, czy dopływ powietrza jest wystarczający, no bo ciepłe powietrze unosi się do góry, jest lżejsze, dlatego musiałbym zastosować w jakiś sposób może tutaj dopływ zimnego powietrza przez te otwory, przez te okienka, które tu są z siatką. Na pewno nic tędy nie wejdzie do środka, a jednocześnie zimne powietrze, które jest niżej w pomieszczeniu, będzie wpadało. Może to jest dobra opcja, bo naprawdę jest tam mega duszno. Ja tutaj na razie wszystko kontroluję i sprawdzam, ale też nie za bardzo jest to możliwe i to jest wada tego namiotu poniekąd, bo jest czarny, więc muszę otworzyć drzwi, żeby coś sprawdzić. Ale z drugiej strony pomyślałem właśnie, że to okienko jest super opcją, bo mogę sobie tutaj zajrzeć i już widzę ten termometr, który jest w środku i nie muszę tak bardzo mieszać powietrza z tym, które jest na zewnątrz. No bo to jest duży problem. Ten namiot nie jest spory, Więc to powietrze, które się w nim gromadzi, powiedzmy, dość szybko może się wymieszać z tym w pomieszczeniu, no i cała idea znowu jest stracona. No, wiadomo. Na razie tak to wygląda, jeśli chodzi o ten namiot z Mars Hydro. On nie jest duży, ale myślę, że uda mi się go lepiej zagospodarować w przyszłości, tylko że no teraz znowu mają zamknąć sklepy, więc muszę szybko się ogarnąć i zrobić jakieś zakupy, żeby, no żeby móc z niego korzystać bardziej wydajnie. Ale na razie te rośliny na dnie i tak się ukorzeniają w słoikach z wodą, więc y, mają tam ciepło, bo jest mata grzewcza, jest ta tacka z Ikei, taka mata na buty, chociaż nie wiem, czemu to się matą nazywa. I ona jest wypełniona wodą, dzięki temu też zwiększa się wilgotność, no bo to paruje, tak samo zresztą jak ta woda ze słoików. Pewnie będę musiał tutaj doglądać regularnie i sprawdzać, czy poziom wody gwałtownie nie spada. No ale ogólnie jestem zadowolony. Myślę, że ta folia, która jest w środku, jest naprawdę świetna pod względem odbijania światła i że jest tam mega jasno. Mam nadzieję, że rośliny będą zadowolone. Zobaczymy, jak to będzie. Będę Was informował na bieżąco. Za jakiś czas wrzucę update. Do zobaczenia w następnym odcinku.